Witam wszystkich szanownych oglądaczy i podglądaczy. Źle to wyszło. Dobra, witam serdecznie w moim następnej serii pod nazwą Battlefield Play for Free. Mam nadzieję, że ona trochę dłużej będzie wstawiona na moim kanale i wiem, że nie nagrywałem dosyć długo, ale miałem trochę zajęte wakacje. Ale teraz wiem, że już jest prawie koniec wakacji. Bardzo mi smutno, że muszę iść znowu do szkoły. Ale dobra, mniejsza z tym. Po prostu będziemy sobie grali w Battlefielda Play for Free, to jest darmowa gra internetowa, jeśli ktoś nie wie oczywiście. I będę dzisiaj grał moją drugą ulubioną bronią pod nazwą Scar L. Jak widzicie, ma kurde bisty celownik, czyli ten. Kurde, coś mi mówi troszeczkę, nie wiem dlaczego. Okej, może się to rozrusza. Wczoraj nagrywałem taki testowy, czy wszystko będzie, bo zmieniałem Windowsa i coś mi się posrało. Ale mam nadzieję, że wszystko będzie jak najlepiej. I powiem wam was szczerze, szczerze powiem, że mam zamiar kupować nową kartę graficzną znowu. Tylko że tym razem nie będzie to byle gówno, tylko Nvidia GeForce. O! Znalazł mnie, znalazł mnie. Haha. Nvidia GeForce 550 GTX Ti. Już mnie ktoś znalazł znowu. O, jeszcze dorwałem jednego. Chyba jeszcze jeden stoi. O! Stoi, stoi, stoi i obserwuje. Do widzenia. No, dobrze mi idzie szczerze, jak na początek. Tam jest ktoś? Łubdu. I poszedł granacik. No i nawet nikogo nie trafiłem, ale moc. O, APC, APC. Ja nic nie zrobiłem. Kto mnie... O, ty w dupę jeden. Swojego potrącasz? Niemożliwe, to jest no niemożliwe. O. Czemu mnie słyszę? A, nie mam amunicji. O mój Boże. Dobrze, uda mi się. A, no. Jakimś cudem udało mi się go dobić tym. Okej, mam już pełną amunicję. Poczekamy chwileczkę tutaj. Już widzę snajperów. Może uda mi się jednego trafić tak naprawdę. Chociaż jedna kuleczka. Jak trafię, to jestem the best. Pum. I pum. Nie jestem the best jednak. I bardzo się z tym nie cieszę. Jestem smutny teraz. Wy nie możecie powiedzieć, bo nie widzicie mojej twarzy, a tak naprawdę jestem smutny. Smutek.
Yeah, jestem the best. I'm the best, I'm the best. O, crit kill assist jeszcze, The best to hardkorowo. A to jest prawie koniec rundy. Więc będę taki miły i następną rundę też nagram. Oczywiście dla was. Okej. To będzie w jednym filmiku, nie będę jej dzielił. Nawet nie leci tam granat, zmarnowałem go. Jestem idiota. No tak jak mówiłem, to macie do wyboru. Jaki następny odcinek za jaką bronią będę grał. I mam nadzieję, że dokonacie wyboru. Nikogo nie ma. Okej, nie zabijajcie mnie. To ja tylko Sebastian, pracownik myjni. O! Co za chamy. Co mnie nawet nie dają. O, biegnie tu jakiś. Dobry. A, shit me! Uhuhu, u. Leave me alone, you. Kurde gnojku. Ale żem się wwalił. To było najlepsze. Normalnie the best. Widzieliście to? Tak się wwala. Tu mieliście mini tutoriala, jak się wwala w najgorsze gówno w Battlefieldzie Play for Free. Tam gdzieś było chyba z 16, <laughs> ja sam wyskoczyłem. Znaczy, pewnie było epickie, jakbym to wygrał. To by było. No ale dobra. Przegrałem i to się nie liczy. Szczerze, lubię tą grę naprawdę. Wciągnęła mnie. Dosyć, muszę wam przyznać, ale zaraz tu przejadę kogoś. Jeśli on mi się tu nie wstawi. Jo, to ty umrzesz. Dobra. Jest to jakiś pan? Żeby mnie zaatakował, ja żebym mógł go zabić. Albo on mnie. Nie wiemy. Czego takim dziwnym głosem mówię? <clears throat> Okej, o! No panie, pan z M24. Nawet nie znam tej broni. Nie widziałem jej nigdy. Ale pewnie jakaś dobra. I wygrałem z nim, chociaż on pierwszy zaczął strzelać. Albo tak naprawdę kill for kill. Ale tu są bossy. 39 na 10, wow. 6 na 2. Niezłe. No dobrze mi idzie jak na pierwszy raz po, nie wiem, po 3 tygodniach, 4. No, gdzieś tak. Ej, panie, ej, poczekaj! Co za idiota. Nigdy mi nie pozwalają wejść do auta. What attachments? Probably all of them. Okej. Znajdziemy tu jakiegoś jeszcze fagasa biegającego.
Jak Rambo. Wow! Rambo! Wow! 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 Widzieliście to? To był Rambo. 95. krew. No, to jest takie najnowsze. Ty panie, tam się rzuca granaty. Tam się rzuca. Patrz jak tam, patrz. Kampią tam! Zaraz swoim granatem się zabije, to jeszcze będzie teraz nieźle. Ło! Łopa Gangnam Style. Tu, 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 tu. Nie da się zniszczyć. Uciekamy. Dobra, wrócimy się. Wygrałem z dwoma, widzieliście? To było po prostu takie... Nijakie. Dobra, biegniemy. Albo szczerze dzisiaj zrobię tylko tę rundę jeszcze do końca i... Bo... Dosyć już późna godzina teraz nawet. A jutro zrobię dwa, przyrzekam. Przyrzekam. Z ręką na pampersie. Bo noszę je, kiedy gram w horrory swe. Ne, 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 ne. O, tak naprawdę chyba zacznę nagrywać jakieś fajne horrory. Jeśli będziecie mi podsyłać jakieś linki, na pewno zacznę jakieś grać. O, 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 o! Nie, no jak on mógł mnie zabić? To jest no po prostu nie. To jest po prostu takie... Na 12 levelze taka broń. No weź. Ej, no weź, no ej. Mógłbym zacząć od nowa, ale szczerze. Nie wiem, fajnej broni, Famasa bym nie miał. Ale szczerze, Famas nie jest taką dobrą bronią. Każdy gada, że jest bardzo OEP. Nie wiem, co to znaczy OP, chyba opposite weapon. Nie wiem. Po prostu mówią, że to jest naprawdę za mocna broń na tą grę. Więc dobra, to dzięki za uwagę i jeszcze raz sorki, że nie nagrywałem filmów, teraz to się zmieni. I mam nadzieję, że dokonacie wyboru przed jutrem do nowego odcinku. Jaką bronią mam następnie grać. I no nic, to dzięki za uwagę, pamiętajcie do suba, subskryba, już to powiedziałem, ale do lajka też i może do komentarza jakiegoś, jeśli macie coś tam do powiedzenia lub coś. I pamiętajcie, podsyłajcie mi gry horrorowe, to ja będę w nie grał.
You are my fucking best friends.
To dobra, jeszcze raz dzięki za uwagę i nara.
Seriously, it's like the best night ever. This song, I'm really feeling this song. This song, fucking best song ever, ever, ever.